Wiele odznak. Pierwsze to farbitwa. Usmaruj traka farbą i wyrzuć go z zawodów. Ostatni gracz bez plamy wygrywa! No i na co wy jeszcze czekacie? Już czas! Dalej, Hot Wheels! Do startu, znaczy wysiadać! Czas na farbitwę! Zgarnijcie odznakę za styl, jazdę i za poziom zniszczenia! Zaczynajmy! Gotowi? Farba? Start!
Zabawmy się! Nareszcie! Spędziłam w garażu całą długą zimę. Już nie mogłam się doczekać tych zawodów!